szesnastego lutego bieżącego roku w Gminnym Ośrodku Kultury w Wiśniewie odbyła się Gminna Olimpiada Wiedzy o Wiejskim Gospodarstwie Domowym i Przedsiębiorczości. Organizatorem olimpiady był Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Warszawie, oddział w Siedlcach. W olimpiadzie wzięło udział dwadzieścia dwie panie z terenu gminy Wiśniew. Ich zadaniem było rozwiązanie specjalnie przygotowanego testu zawierającego czterdzieści pytań z zakresu obejmującego tematy niezbędne w racjonalnym prowadzeniu gospodarstwa domowego.
Witam wszystkie panie serdecznie. Bardzo mi miło, że panie y, przybyły tutaj dzisiaj na nasze zaproszenie. Y, my jako Ośrodek Doradztwa Rolniczego Oddział w Siedlcach, no bardzo tutaj chcemy z paniami współpracować. Bardzo się cieszymy, że panie odpowiedziały na nasze zaproszenie. Y, I tutaj serdecznie dziękujemy pani Janinie Dołgi i pani dyrektor Goku, że tutaj nas gości, y, użycza nam sali. Myślę, że tu panie na co dzień współpracują z Gokiem. Przyjechałam tutaj dzisiaj z moją koleżanką, panią Henią Borkowską, która pracuje też w oddziale Siedlce w Mazowieckim Ośrodku Doradztwa Rolniczego, i moja skromna osoba Anna Matyszczak. To ja panią zawracałam głowę przez telefon. Muszę wspomnieć oczywiście, że sponsorem tych nagród, mam nadzieję, że się paniom podobają upominki, nagrody, jest Urząd Gminy w Wiśniewie. Co roku nas wspiera, także bardzo, bardzo nam z tego powodu jest miło, drogie panie, i spotykamy się już tradycyjnie na Gminnej Olimpiadzie Wiedzy o Wiejskim Gospodarstwie Domowym i Przedsiębiorczości. Te panie, które tradycyjnie co roku przychodzą, no to wiedzą, na czym nasza olimpiada polega, ale i tak króciutko powiem. Spotykamy się tutaj, no mamy nadzieję, że co roku w coraz większym gronie, drogie panie. Yy, wszystkie panie tutaj z terenu gminy Wiśniew mogą wziąć udział w naszej olimpiadzie. W regulaminie jest takie zastrzeżenie, że laureatkami tej olimpiady dzisiejszej nie mogą być panie, które zajęły pierwsze, drugie i trzecie miejsce w dwóch poprzednich latach. Ale oczywiście wszystkie panie mogą zająć czwarte miejsce. Kolejne, tak? Także miło nam ogromnie. Drogie panie, tradycyjnie yy, będą panie pisały, wypełniały test, który zawiera czterdzieści pytań z różnych dziedzin obejmujących takie gospodarstwo domowe, trochę z domu, trochę z ogródka, z żywienia, tak, z przedsiębiorczości, różnych takich tematów.
Na wypełnienie testu uczestniczki miały czterdzieści minut. Oto co powiedziały tuż po jego zakończeniu.
Nazywam się Agnieszka Krasuska, reprezentuję Koło Gospodyń z Mroczk. W olimpiadzie startuję, nie pamiętam już któryś raz. Mój, mój sukces to było drugie miejsce w Radomyśli, wtedy była olimpiada. No ciekawa jest olimpiada, właściwie <laughs> zmusza troszeczkę do myślenia i do, do bardziej uważnego czytania artykułów w gazetach, do interesowania się po prostu tą tematyką. Zaskoczyły mnie niektóre pytania, no i właśnie złapałam się na tym, że nieuważnie czytam, ponieważ symbole jednak są dla mnie najtrudniejsze w tych pytaniach, bo pytanie coś mi tam mówi, ale symbol jednak niekoniecznie.
Witam, nazywam się Ewa Kadej, jestem z Wiśniewa. Na olimpiadzie już jestem kolejny raz, a dzisiaj jestem ze wsparciem wnuczki. Myślę, że nam się <laughs> uda. Dziękuję.
Witam, nazywam się Maria Zalewska, jestem z miejscowości Mroczki. Uczestniczę już po raz któryś w olimpiadzie dla kobiet wiejskich. Jest to po prostu bardzo dobrze zawsze zorganizowane. Dwa albo trzy lata temu zdobyłam tutaj pierwsze miejsce. Może z tego, że wcześniej uczestniczyłam w takim programie kulinarnym w Siedlcach przez O D R. Właśnie też była pani Henryka Borkowska i pani Anna Matuszczak. I no trochę może tam wiedzy mi większe zostało, natomiast dzisiaj no muszę przyznać, ale ten test był dosyć, dosyć. Trzeba było włączyć myślenie i nawet było tak, że no nie bardzo można było skorzystać od sąsiadki, bo sąsiadka miała inne pytania. Ale czy to będzie pierwsze miejsce, czy ostatnie, po prostu jestem zadowolona, że tutaj jestem. Towarzystwo jest bardzo miłe, komisja też, także dziękuję bardzo.
Nazywam się Ewa Bartczak, jestem przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Łupinach. Przyjechałam na tą olimpiadę po raz pierwszy ze swoimi członkiniami. Jest nas po prostu cztery i z panią sołtys. Jeśli idzie o dzisiejszą olimpiadę, to pytania były dla mnie ogromnym zaskoczeniem. Były dość trudne. No i trzeba było bardzo dużo myśleć nad każdym pytaniem, żeby dać prawidłową odpowiedź. Ale powiem tak, jeżeli bierze się udział w jakiejkolwiek olimpiadzie, to to zmusza do tego, żeby człowiek zainteresował się tym tematem, poszukiwał, yy, szukał. Jest to po prostu ciekawy temat, bardzo ciekawy, bo akurat ochrona środowiska to wydaje mi się, że każda gospodyni domowa i każda gospodyni wiejska powinna się tym tematem interesować. Trzeba tu oglądać dużo programów rolniczych, dużo czytać.
No i w każdym bądź razie te dzisiejsze tematy, no jakoś żeśmy sobie poradzili. Nie wiemy, czy coś zdobędziemy, czy nie, ale postaraliśmy się, postarałyśmy się odpowiedzieć prawie na wszystkie pytania. Dziękuję.
W trakcie obrad komisji Anna Montewka z Wiśniewa, zwyciężczyni Powiatowej Olimpiady MODR w dwa tysiące piętnastym roku, zaprezentowała zebranym sposób na wykonanie palmy wielkanocnej.
Drogie panie, tak się złożyło, że no, test tak do końca nie rozstrzygnął nam tutaj wyników naszej olimpiady, także będziemy musiały tutaj zaprosić trzy panie, które mają taką samą liczbę punktów.
Trzy panie. Pani Barbara Wróbel z Wiśniewa, pani Hanna Jastrzębska z Łupin i pani Marzena Podsiadłowska z Radomyśli. Zapraszamy panie tutaj do...
W dogrywce najlepszą okazała się Hanna Jastrzębska z Łupin, tuż przed Marzeną Podsiadłowską z Radomyśli i Barbarą Wróbel z Wiśniewa.
Cieszę się, że jak co roku pytam się, ile osób, to okazuje się, że sta, stały skład, jak patrzę po twarzach, to praktycznie e, stały skład jest, oprócz nie, <laughs> ale też również oprócz tego, że tak samo panie wyglądają, czyli po prostu bez, tak samo, tylko, tylko ja się starzeję, a panie nie.
Ale sam młody kwiat.
Bo my malujemy włosy.
E, że, że co, co?
My malujemy włosy.
A, może ja spróbuję. Ale cieszę się, że panie biorą udział w tym konkursie. Gratuluję bardzo serdecznie udziału. Gratuluję tym paniom, które tu po dyplomach już widzę, które wygrały, ale to też te panie, które biorą udział. Pani Ania nie mogła, tak jak tutaj mówię, pani wygrać, bo została wyelianowana z, z tego, z grupy osób, które mogą zdobyć pierwsze miejsce. Może brać udział, ale, ale nie może wygrywać, tak? Zrozumiałem?
Tak, na dwa lata.
Dobrze.
Kara.
Ale, ale to się kara za to, że, że osiągnęła dobre wyniki w tamtym roku. E, ufundowaliśmy tutaj, dołożyliśmy się do, skromnie do nagród, bo jak co roku uważam, że powinniśmy w tym brać udział, ale również i panie powinny otrzymywać nagrody za udział w tym konkursie, bo naprawdę ja w tamtym roku próbowałem Wypełnić sam test, to pytania są straszne. No niektóre są dziecinnie proste, ale niektóre są tak straszne, że to trzeba mieć wiedzę chemika, biologa, zootechnika, tam jeszcze wielu innych zawodów, także podziwiam odwagę i wiedzę pań biorących udział w tym konkursie. Rozumiem, że, że, że panie co roku macie nowe doświadczenia, widząc jakie były pytania w tamtym roku, więc przygotowujecie się pod tym kątem do nowego i to cieszy. Szkoda tylko, że nie ma więcej tych pań odważnych, które chciałyby też uczyć się i pogłębiać swoją wiedzę. Mówi się, że to jest wiedza z gospodarstwa domowego, no to jeżeli to jest wiedza naszej gospodyni domowej, to tytuł magistra należy się każdej z pań, która bierze udział w tym konkursie. Gratuluję jeszcze raz bardzo serdecznie.
Zwyciężczynią olimpiady została pani Agnieszka Krasuska z Mroczk. Drugie miejsce zajęła pani Hanna Jastrzębska z Łupin, trzecie miejsce przypadło pani Marzenie Podsiadłowskiej z Radomyśli. Wszystkie uczestniczki olimpiady otrzymały nagrody rzeczowe ufundowane przez Urząd Gminy Wiśniew, które wręczył wójt gminy Krzysztof Kryszczuk.
Bardzo serdecznie. Tak, tak. Proszę bardzo. Gratuluję. Tak, z całej gminy. Proszę bardzo.
Anna Matyszczak i
Henryka Borkowska.
jesteśmy pracownicami Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, oddział w Siedlcach. Miałyśmy dzisiaj przyjemność przeprowadzić, zorganizować dla pań Gminną Olimpiadę Wiedzy o Wiejskim Gospodarstwie Domowym i Przedsiębiorczości dla pań mieszkających na terenie gminy Wiśniew. Tutaj przy wsparciu Urzędu Gminy, pana wójta, który ufundował nagrody w tym konkursie. Wzięło udział dwadzieścia dwie panie w naszym, naszej olimpiadzie. No, konkurencja była spora, była dogrywka ustna po teście, który panie napisały bardzo dobrze. Także panie wykazały się ogromną wiedzą. No i mamy nadzieję, że już tradycyjnie co roku będziemy taką olimpiadę organizować i coraz więcej pań będzie do nas tutaj przychodzić.